I witam was w tym odcinku, jak widzicie po miniaturce i w ogóle chciałem zrobić coś takiego innego, bo na przykład wczoraj ja oglądałem PRIME MMA show, w sensie jak Kamerzysta rozmawia z Kruszwilem, jest tam również Push Barbę i w ogóle i wszystko mnie tak zdziwiło, było takie pozytywne zaskoczenie, bardzo się wciągnąłem. Oglądając to miałem takie jedno wielkie wow, co się dzieje w tej chwili, nie? Byłem ciekaw, jakie będą zwroty akcji. Najbardziej mnie zaciekawiło, jak Push Barba się pogodził z kamerzystą. Ale zresztą nie będę wam spoilerował, teraz wam pokażę niektóre według mnie najciekawsze urywki, więc zapraszam was do oglądania. No teraz będziecie mieli urywki, oglądajcie.
Przejdźmy teraz do main eventu Kruszwil Kamerzysta. Czy to jest pierwszy raz, kiedy się możecie spotkać twarzą w twarz, od kiedy się rozstaliście, czy nie?
Nie mieliśmy okazji. Znaczy w sensie mieliśmy okazję wcześniej się spotkać, ale nie było to jakieś na długim okresie czasowym. Tak raczej się mijaliśmy.
Jak patrzycie na siebie teraz, to jest złość, czy już trochę?
Ja nie czuję żadnej złości, nie wiem jak Marek.
No, ja tak samo, bardzo taki, kurczę, neutralny stosunek. No przyjaciółmi już nie jesteśmy, ale myślę, że też wrogami nie.
To w takim razie czemu chcecie walczyć?
Więc tak, no przede wszystkim mi się podoba tutaj organizacja tej gali. Po drugie, zdaję sobie z tego sprawę, jak bardzo ciekawe to jest zestawienie dla widzów. Po trzecie, tutaj myślę, że już nie trzeba tłumaczyć, że wynagrodzenie jest również bardzo, ale to bardzo atrakcyjne. I myślę, że te trzy rzeczy mnie przekonały i tyle.
Kamerzysta, powiedz mi, czy dalej uważasz, że ten film z niepełnosprawnym to nie było nic złego? Dalej za to nie przeprosisz?
Ja nie mam zamiaru za to przepraszać. Ja nie mogę wypowiadać się o sprawie, bo sąd mi stricte zakazał wypowiadać się o tej sprawie. No ale film był reżyserowany, ten chłopak.
Zawsze robisz na przekór, dawaj teraz też.
Znaczy, no logiczne, zawsze będę robić na przekór, bo uważam, tak jak uważam i to jest moje zdanie. Ten film był reżyserowany i ja nie mam zamiaru przeprosić za reżyserowany film. Ten chłopak nie jadł gówna, tylko jadł Nutellę. Marek chyba zdaje sobie sprawę, jak wyglądały nasze filmy i razem z Markiem nagrywaliśmy tego typu wcześniej filmy, także no Marek tutaj chyba, nawet pomimo to, że jest moim wrogiem, może potwierdzić to, że wie, jak wyglądały te filmy i wie, że ja specjalnie tego chłopaka nie wziąłem i nie wiedziałem, że on jest chory.
Mówicie, że nie macie złej krwi teraz między sobą, że nie jesteście na siebie wkurzeni, ale czy to prawda, kamerzysta, że podrywałeś dziewczynę Kruszwila, jak razem mieszkaliście w domu?
Nie, to nie jest prawda.
To czemu, Marek, tak mówiłeś? Kłamie teraz kamerzysta, czy ty kłamałeś?
Też właśnie chciałem o to zapytać, bo jak mówicie, że nie macie już złości, to ja głównie tak aż mega was nie śledziłem, ale czasem was włączałem i akurat widziałem, jak ty, Marek, wszystkie brudy na kamerzystę Wywalałeś i tam powiedziałeś właśnie, że pod pretekstem jakiegoś filmiku dobierał się do twojej dziewczyny. To się dziwię, że dalej jesteś z tą dziewczyną, a jednak nie masz złości. Bo ja mi się wydaje, że no
No więc tak, ja tą sytuację przede wszystkim dokładnie przeanalizowałem, bo ja raczej słów na wiatr nie rzucam, zwłaszcza w takiej sytuacji. Rozmawiałem ze swoją dziewczyną na ten temat dużo. Tak jak mówiłem, przeanalizowałem to. Rzeczywiście jakieś tam filmy powstawały. No natomiast tutaj na to jakoś dowodów zbytnio nie ma, aczkolwiek no, dla mnie na tyle to się wiarygodne po prostu wydawało, że stwierdziłem, że użyję tego w swoim materiale, tak?
No ale to wiesz, słuchaj, podrywał ci dziewczynę i dla ciebie to już tak przeszedłeś do porządku dziennego po tym?
A o kim mówimy?
No
Mówimy teraz o moich relacjach w stosunku do mojej dziewczyny, czy w stosunku do kamerzysty?
nie, o stosunku do kamerzysty. Nie mieszam twojej dziewczyny.
macie taki neutralny.
Ale to my ze sobą praktycznie nie rozmawiamy od 2 lat, także no...
Ale nie czujesz już złości, tak, do niego?
No tak, ale...
Ja nie jestem przede wszystkim człowiekiem, który na kogokolwiek by się złościł. Zresztą od tej sytuacji, kiedy był ten filmik i tak dalej, no minął rok, także już to wszystko myślę, że człowiek się zapomina, tak?
Dlatego ci przypomnieliśmy, <laughs> Marek.
Spodziewałem się tego, <laughs> także dokładnie sobie przeanalizowałem, coś tam się między nami działo, no bo też po takim czasie o większości sytuacji zapomniałem po prostu.
Aha.
Ty, właśnie, Puszek, bo to w takim razie, bo ciebie nie zdążyłem zapytać na naszej części.
Michał, mogę? Bo
Bo jesteś taki mały, że cię nie widzieliśmy.
Ludzie pisali potem, jak ogłoszono, że będziesz walczył, że najpierw byłeś kolegą kamerzysty, potem wieszałeś na nim psy, a teraz będziesz go obcinał, to jak to w ogóle wygląda?
Słuchaj, to wygląda w taki sposób, że nie mieliśmy kontaktu z sobą, nie mieliśmy w jakiś sposób porozmawiać, wytłumaczyć sobie rzeczy.
To nie wygląda, Puszek.
Ja miałem spinę z Wiolką, przez co nasilił się nasz konflikt. Ja z nim personalnie nigdy nie miałem złych relacji. My się trzymaliśmy dosyć dobrze. Po wyjściu z Łukaszem się od razu pogodziliśmy, rozmawiamy praktycznie codziennie i sam Łukasz mi to zaproponował. To nie była moja propozycja. Łukasz mnie spytał i po prostu na to przystałem. Ja do niego nic nie mam. Wyszło źle. Ja też byłem pod wpływem dużych emocji, nie miałem nikogo obok i no wyszło jak każdy wie.
Trzeba chyba kogoś przyprowadzić, żeby cię przytulił teraz.
No tak, mam.
Myślałem, że powiem na wolności gorzej.
<laughs> No, można tak powiedzieć nawet.
taka jest prawda, tylko ci tego nie powiem.
<laughs> W każdym razie mam trzech trenerów, bo chciałem tego samego trenera, który ma Marek, ale Marek mnie uprzedził. Także no, mam trzech różnych trenerów, którzy są odpowiedzialni za trzy różne sztuki walki.
Dobra, słuchaj, Kamuś, nie będę czekał, aż ci skończy fryzurę Puszek, tylko robimy face to face teraz. Chcę zobaczyć, czy te nerwy między wami są jeszcze, czy to już jest naprawdę zamknięte.
Ja myślę, że te nerwy dopiero powstaną w wyniku chęci zwycięstwa, przynajmniej u mnie.
Ja myślę, że walka będzie krwawa, ale tutaj raczej nie chcę odwalać szopki.
Macie coś sobie do powiedzenia?
Niech wygra lepszy. Bliżej czy coś?
Dobra.
Jak możecie bliżej stanąć?
Nie, jak możemy bliżej, to możemy bliżej.
Stanąć. Widzisz w oczach Marka strach? Bo ja widzę, że jest bardzo zdeterminowany.
Ja go znam na wylot, także no, on nie pokazuje mocy.
A myślisz, że co teraz czuje?
Obojętność.
No dobra, panowie. Pozycja bokserska i wracamy do stołu.
Do przodu. Ja jestem ogólnie ciekaw jeszcze, czy kiedykolwiek, bo bardzo długo współpracowali Marek z kamerzystą, czy kiedykolwiek mieli jakąś styczność taką, że się tam poprzepychali, czy nie.
Nagrywaliśmy kiedyś filmik.
Ale tak, jeżeli chodzi o prywatny konflikt, to no, nie było takiej sytuacji.
Ale to taki,
W sensie...
że nie mieliście, że się wkurzyliście poza kamerami.
Nie. Nigdy się naprawdę nie biliśmy.
Aha, no to jest ciekawe.
Czyli nie było tak, że uderzyłeś Kruszwila zaraz po tym, jak wyłączył live'a?
Ja go nie uderzyłem.
To Marek, w takim razie ty kłamiesz czy kamerzysta?
Także jeśli chodzi o łączenie tego faktu z filmem, który następnego dnia...
Ale nie pornograficzny?
Dobra, Paweł, daj mi się wypowiedzieć.
Przestań, przestań. To absolutnie tych dwóch faktów nie można łączyć, bo rzeczywiście to był makijaż, tak? Nie no, nie było żadnych tam rękoczynów, tak?
To czemu mówiłeś, że były?
Znaczy bardziej takie, kurcze, odepchnięcie czy coś w tym stylu, no na pewno nie doszło do żadnej bójki, tak?
Inaczej, ja myślę, że Marek miał do mnie duży żal o to, że po prostu tak to się skończyło, jak się skończyło. No i troszeczkę podkoloryzował całą sytuację, no ale ja nie mam do niego jakiegoś większego żalu o to, bo w zasadzie mu się no nie dziwię, no, że tak postąpił, jak postąpił. Dlatego też nie mam do niego złej krwi. No wyjaśnimy to po prostu w oktagonie, no będzie na pewno krwawa walka, bo żaden z nas tak naprawdę nie będzie chciał przegrać. A dużo rzeczy, które powiedział Marek na filmie, nie były prawdą i no Marek sam to aktualnie potwierdza. Ale nie mam mu tego za złe, bo po prostu ja też dużo rzeczy złych zrobiłem i
No i ja nawet widzę, że już drugi raz, Marek, przyznajesz się do kłamstwa.
Nie, ja się nie przyznam do kłamstwa.
No, z kobietą powiedziałeś, że dokładnie nie przeanalizowałeś, okej.
Powiedziałem, że dokładnie właśnie przeanalizowałem i jej wierzę i jej ufam.
Ale powiedziałeś, no ale powiedziałeś. Znaczy, że...
Nie powiedziałem, że przeanalizowałem i dlatego to powiedziałem, bo ponieważ nie rzucam słów na wiatr.
No, że przeanalizowałeś, a mówiłeś chyba na filmiku, jak dobrze pamiętam, jak nie, to pomóż mi Michał, że
Ja akurat niestety nie pamiętam każdego słowa.
Mówił, że doszło do rękoczynów, że go zaatakował, jak wyłączył live'a.
o to, a ja bardziej o ten wcześniejsze kłamstwo, że mówiłeś, że jakby czułeś, że pod pretekstem filmiku chciał się dobierać do twojej dziewczyny. Wymacać ją, coś takiego.
Ale mówisz o jakby treści filmu teraz?
O tym, jak na siebie brudy praliście na początku.
No tak, bo rzeczywiście mnie doszły słuchy, przeanalizowałem to, rozmawiałem ze swoją dziewczyną zresztą o tym i to dla mnie było na tyle wiarygodne, żeby to po prostu uwierzyć, tak?
Chociaż Karolina dzisiaj powiedziała, że jesteś jej obojętny, nie, ani cię nie lubi, ani cię nie lubi, więc...
Ale to obydwie strony mogą kłamać, tak? No, w tym przypadku. Także Marek musi po prostu wybrać stronę, której wierzy. No, wybrał taką stronę, jaką wybrał, no i tyle.
Dobra, pytanie jeszcze do ciebie, Marek, bo w tym filmie właśnie, o którym rozmawialiśmy, mówiłeś, że kamerzysta niszczył ludzi, a ty nigdy się nie postawiłeś. Dlaczego się nie postawiłeś? Bałeś się go? Czy o co chodzi?
A o kim konkretnie mowa?
No, ty powiedziałeś, już nie pamiętam, kogo tam wymieniłeś, powiedziałeś, że niszczył ludzi w tym słynnym filmie, który opublikowałeś na YouTubie.
A, czyli nie ma mowy o konkretnej osobie.
To jej, znaczy konkretnie chyba tam nie powiedziałeś, bo ja też kojarzę, bo pewnie to był ten sam filmik, ja go obejrzałem cały, jak tam brudy na kamerzystę prałeś, to jakby tam powiedziałeś, że wielokrotnie byłeś świadkiem, jak niszczy ludzi z waszego projektu.
Nie, dobra, myślałem, że jakiś...
To chyba wiesz, kto był w projekcie waszym, no tam jest sporo ludzi, tak? Nawet Karolina, nawet tutaj Klaudia z koleżanką tą drugą, zapomniałem ksywki, Violetta, tak?
Wiola.
Wiola, no dobrze.
No generalnie...
No i tam wiele innych, tak? Hejter, Olejnik i tak dalej. No to chyba o nich mówiłeś.
Dobra, no to więc jeśli chodzi o jakby osoby, które grały na naszym kanale, no to one poniekąd zresztą, kurczę, nie chcę też za bardzo wracać tutaj do jakiegoś obarczania winą kamerzysty, ale no generalnie zwykle jak ktoś tutaj występował na tych filmach, to z najlepszym wizerunkiem to on nie wychodził.
Ale te osoby wiedziały, na co się piszą. Przychodziły na filmy grać takie role, jakie grały, po to, żeby zyskać popularność. To nie było tak, że ja brałem przypadkową osobę i powiedziałem jej, wystąp na filmie, damy ci sławę, ale nie obarczy cię to no, utratą wizerunku. Te osoby doskonale zdawały sobie sprawę, z czym to się wiąże, tak?
No takie delikatne manipulowanie, ale tu też nie...
No ale no to nawet nie trzeba być idiotą. No, inaczej, no każda
Nie, ty się
Weź tą
logicznie myśląca osoba...
znasz na...
maszynkę, Puszek, od mikrofonu.
Każda logicznie myśląca osoba byłaby w stanie zweryfikować, tak, czy no, oglądając nasze filmy, czy te filmy są w jakimś stopniu patologiczne, czy nie.
No proste, logiczne. No jeżeli ktoś logicznie myśli, przychodzi na film i widzi nasze filmy, no to wie, że wiesz, czym to się wiąże, tak?
No dobra, kamerzysta, to powiedz mi w takim razie, dostawałeś wiele ofert walki już wcześniej, dlaczego teraz się zdecydowałeś na to?
Tutaj nie było nic do ukrycia. Dostawałem, no ale wcześniej byłem bardzo zajęty z stricte nagrywaniem filmów. Byliśmy rekord daily, byliśmy...
Chodziło o pieniądze czy nie?
Znaczy o pieniądze nie chodziło, bo jeżeli chodziło o pieniądze, no to wiadomo, że podjąłbym tej walki, tak jak w tym przypadku. A wcześniej po prostu bardziej zależało mi na rekordzie pobicia daily, pobicia no Freeza, no, w tamtym okresie czasu. No i udało się to, no ale po prostu zbieg okoliczności, który miał miejsce.
Czy twoja garza jest rekordowa w historii polskich freak fightów?
Jeszcze raz.
Czy twoja garza za tą walkę jest rekordowa w historii polskich freak fightów?
Podejrzewam, że podstawa tak.
Wyjaśnicie to w oktagonie?
Resztę po prostu wyjaśnimy w oktagonie, bo to musiało do tego dojść. W sensie powinno do tego dojść wcześniej, no ale nie mieliśmy po prostu okazji wyjaśnić tego wcześniej w oktagonie.
Ja czuję duży niedosyt od Marka i kamerzysty, bo widzę, że tam jednak można jeszcze coś
Spokojnie, wydaje mi się, że jest była konferencja.
Że
Ja bym się
wyłuskać,
przepiórki są, tak?
wstrzymał akurat.
że widzę, że Marek sporo ukrywa, kamerzysta też, ale chociaż argumentami, co by nie było, uważam, że kamerzysta trochę to lepiej obierał w argumenty. Marek tak się wymigiwał. Od chłopaków jakby ja jestem usatysfakcjonowany, powiedzieli sobie wszystko.